Czemu jak powiedziałeś, musi być oddzielnie, dotknąłem swoich brwi? <laughs> Co Bóg złączył, niech człowiek niech nie rozdziela. C7.
To 7.
Nie wiem, czy ten bombowiec, który leciał.
Ja się wyjebałem. Żyjesz?
Tak!
<laughs> O chu.
Fajnie się z tobą grało.
O kurde.
Co tu dużo gadać, moi drodzy. To była draska.
Jeszcze słyszałem jakiś ten, syrenę, nie wiem czy to twoje.
Akcja! Oh my god, jakiś gościu przyleciał! Gonić go!